Dobra. Kurde, dał mi klucze, co ja mam tu zrobić? Nie wiem. Nikogo tu nie ma.
Halo, halo!
Kto to?
Halo!
Dzień dobry!
O, dzień dobry.
O!
To co zawsze, proszę.
Ale ja nie wiem, co pan chce zawsze, bo ja jestem tu nowy.
A ja tu i tak pierwszy raz jestem. Poproszę. Proszę poczekać. Co tu jest?
No tu ma pan menu tam obok.
Poproszę quesadillę, tostadasa i...
Mhm. Na miejscu czy na wynos?
A, do... W sumie to na miejscu będzie.
Dobrze, w takim razie proszę poczekać, tam sobie usiąść, ja zaraz panu dam zamówienie.
O kurwa.
Dobrze.
Dobra, muszę dać mu to zamówienie. Musi się przysmażyć troszeczkę. No to się musi przysmażyć troszeczkę, dobra, tutaj. Chciał jeszcze napój. Dobra. Zamówienie numer 38. Proszę, to pańskie zamówienie.
Dziękuję.
Smacznego.
Do widzenia.
Do widzenia, smacznego. Panie, to mój samochód! Co pan robisz?
Ale zbój.
A, nie mam sił go gonić. O!
No, cześć. Ogólnie to ten.
Derek, nie wiesz, co się stało. Przyszedł jakiś chłop z dreadami. Jak ciebie nie było, słuchaj.
Czekaj.
I...
Coś jeszcze O, cześć Andrew.
Cześć.
Wstąpiłem jeszcze do sklepu z ubraniami, bo tamte to już były takie.
Coś.
Słuchaj, przyszedł jakiś gościu tutaj, dałem mu normalnie zamówienie. On sobie poszedł i nagle uderzył mi w zderzak samochodu i sobie uciekł.
A to wiem, który to. To taki.
Z dreadami taki, z tatuażami.
Taki młody. Taki. No to wiem, to taki.
Chuligan.
No właśnie, taki. Taki.
Wybójnik.
On tak, że ten. Jak do niego się przejdę, to już tak nie będzie śmiesznie.
Ja też właśnie mam jeszcze dalej tą broń, którą miałem.
No.
Cały czas mam ją.
No, ty w ogóle słyszałem, że auto chcesz kupić. Mówiłeś coś.
Że ja?
No, auto chciałeś kupić, mówiłeś.
No, chciałem auto, no bo na razie taksi
Ja już kupiłem.
No to tam masz właśnie
Czekaj.
i tyle w sumie, nie mam nic innego poza taksi.
sklep. Tam masz sklep z samochodami i mojego znajomego, to może się tam przejdziesz i tam, ja się z tobą mogę przejść.
No chcę, akurat mam, chcę.
No to tu jest w sumie mechanik i salon samochodowy mojego kolegi, to możesz się przejść potem.
No to w sumie to idę teraz, bo nie mam nic ciekawego do roboty.
Mogę was podwieźć.
O!
No, że ja mam swoje auto, ale dobra.
W sumie spoko by było.
Mam auto, ale dobra.
No.
Okej, jedziemy.
Tu masz tego mechanika obok i w sumie to też jest salon samochodowy, to.
Muszę wykręcić.
Już. No, jedziesz, Andrew? Tak stoisz na środku tej ulicy, że...
Tak.
O, to tutaj już.
No to blisko jest to.
Nie wiem, tu w lewo.
Prosto jedź, wjedź prosto.
I tutaj w prawo, w lewo, w lewo.
Dobra, będę się bawił.
Co ty robisz? A, w sumie tutaj też można.
Uuu, jak dużo samochodów.
Gdzie ty? Tu nie wierzę, bo ci jeszcze sprzedadzą tą furę.
No.
To jest... To...
No ja wysiądę i sobie zobaczę te furki. Słuchaj, bo tutaj są auta, które są trochę za drogie na mnie.
Nie no, nie wszystkie. Jeszcze ci mogą sprowadzić, jak chcesz. Tu masz jakiś...
Tutaj ten samochód mi się podoba.
Nie no, nie. Ten też w sumie ta Honda Civic nie jest taka... Ma
No ale
Ale ona jest droga.
kapitę strasznie.
reszta trochę za droga.
No trochę tak, ale to wiesz, mogą ci jeszcze sprowadzić auto jak tam.
Mm.
Czekaj, jeszcze zaraz przyjdę, bo oni tam na warsztacie mają jedno auto do sprzedania, zaraz wrócę.
Mhm.
Nie, no to jest auto z wyższej półki.
3, 4.
A to ile kosztuje?
Co? Znaczy, nie wiem, musiałbyś zapytać tego, co tu pracuje, jakiegoś tego. No ogólnie ten. Andrew w ogóle gdzieś poszedł. O, ktoś idzie. Witam pana.
Dzień dobry.
A? Czymś mogę pomóc?
No tak, bo ogólnie mam dosyć mały budżet, a chcę wybrać jakiś samochód na teraz, bo no nie mam w sumie czym jeździć.
Tutaj dla kolegi.
No to... A jaki budżet?
Budżet w okolicach 5-6 tysięcy.
To. Złe miejsce pan wybrał, ale jedyne to w sumie...
Proszę pana, mogę sobie siąść do auta?
No tak, ale bez palenia gumy, wie pan.
Na środku zobaczę. Jasne, jasne, rozumiem, rozumiem.
No to za 3600, ale... No nie wiem, czy pana zadowoli.
Może być ta Honda, ja mówię, że to jest tylko na teraz.
No to tak.
Nie będę jej długo używał.
Bierze pan? Podpinamy pieniądze.
Tak, mogę już panu dać nawet z ręki te pieniądze od razu.
No nie, nie można tak. Proszę, przepraszam.
A, no. Znaczy o to mi chodziło, no nie, że tak od razu, ale...
Proszę usiąść.
Już chwileczkę. No to jaka finalna kwota?
3600 plus ubezpieczenie.
Tak, ubezpieczenie też poproszę.
To 3600, 4200.
No to tutaj proszę, jeszcze coś trzeba podpisać, tak?
Tak, tutaj te papiery na ubezpieczenie i na...
Dobrze, no to tutaj trzeba wszystko podpisać, tak?
Proszę pana.
Dobrze. Mark Anderson.
Proszę pana. Można tam Audi na test? Na jazdę próbną?
Już dzisiaj nie, jutro.
Dobra, do widzenia.
Dobrze, no to już wszystko podpisałem. I to tyle, tak?
Tak, tak. Może pan wyjechać, tu kluczyki.
Dobrze, dziękuję, dziękuję.
Do widzenia.
Do widzenia. Derek, udało mi się, kupiłem.
W końcu.
Chodź, na jazdę próbną.
Już godzinę tu czekam. Podwieź mnie pod auto. Przy takosie miałem na parkingu.
Czekaj, gdzie to było?
Brawo! Gdzie ty jedziesz?
A, sorki.
W ogóle gdzie jest Andrew?
Nie wiem, gdzieś poszedł. O, jest. Andrew, jedziesz z nami?
Biegnie tam.
Chodź.
Nie.
Nie?
No, bo muszę swoje odwieźć.
No dobra, okej.
Poczekajcie na mnie.
No.
Dobra, jedź, ja mu napiszę, że pod takosem będziemy tego SMS-a.
Dobra. Już.
Mu piszę. Dobra.
Nawet szybka w miarę jak na takie małe, takie...
Jeszcze, jeszcze, jeszcze. Nie tu, nie tu, nie tu, nie tu, nie tu, jeszcze.
Tu jest tacos.
Tu, jeszcze trochę dalej.
A to jest tak... To jest...
Ale jeszcze tu masz ten parking obok.
A.
Mm.
Faktycznie. Dobra, tutaj już wjeżdżam, żeby ten samochód ci... Wsiadaj. I pojedźmy do domków, tylko ten...
Nie.
poprowadzisz mnie, bo ja jeszcze, wiesz, nie jestem za bardzo obeznany w tej okolicy, to... Po prostu, no, pojadę za tobą.
Okej. To za mną jedź po prostu.
No. Andrew, jedziesz też do domu?
Czekaj, muszę odpalić tego
Chyba tak.
Tak, jadę.
O, okej. Dobra, no już jedziemy. No dobra. Dobra, to robimy coś, czy idziemy spać?
Ja mam tutaj małą przesyłkę, lecimy.
Dobra, chodźcie.
No, mam ten.
Ej, a my chyba tutaj powinniśmy mieć nasze auto. Wiesz.
Nie, w sensie tam masz parking, a tam
Chodź może na ten tutaj, na to boisko.
jest parę parkingów. Czekaj, to jest przecież parasol.
O, faktycznie.
Ja biegać nie mogę zbytnio, bo jak zniszczę, to problem.
Znaczy, wiesz, ja też tak średnio mogę biegać, bo ja mam cały czas z tą nogą coś nie tak.
No przyjedź do szpitala, musisz pojechać, zobaczyć, co się dzieje.
Znaczy nie, ja byłem, ale chodzi o to, że to po prostu nie goi się tak szybko, nie?
Ej.
Andrew jest jak Popeye.
Oni mi dali dwie kule na nogę, to co ty sobie myślisz? Oni mi dali dwie kulki w nogę, to mi przestrzelili całą kość jeszcze w dodatku, to wiesz, no to się musi zrosnąć.
To.
Dobra, no nie wiem.
A, poczekaj.
No co, czas chyba odpocząć, nie?
Idę po mięso.
No.
Dobra.